O, leci nad nami, jest nad nami. O, ląduje?
Pierdolisz.
Ląduje. Ląduje, chłopaki, ląduje, ląduje typ. Lejemy kurwa w ten heli. Nikt nie będzie kurwa latał. My nie będziemy latać, to i oni będą latać.
To im...
Już wylądował? Powiedz, kiedy wyląduje.
Nie, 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 nie. Zbiera się dopiero.
Kurwa, zbagowałem się. Mają...
Powiedz jak, powiedz, jak wyląduje, to wyjdę na dach, więc szybko mów.
No.
Nie, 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 jest... Znaczy zawisł w powietrzu i coś kurwa robi. Chyba obserwuje.
Dobra, niech sobie obserwuje.
Ale mają jakąś paczkę. Widzicie?
Nie, no, co cofa się teraz do tyłu.
Poleciał?
Tak, do tyłu właśnie, jakoś tak dziwnie, ale teraz z powrotem do przodu będzie leciał. Co on kurwa robi?
Będzie lądował.
Chować, chować się. Co on kurwa robi?
No pikuje, będzie pikował w dół, wiesz, patrz, koryguje, poczekaj.
Nie.
Tak, tak, koryguje, zaraz zejdzie.
Tak bawi, obserwuje.
Czekajcie, zmienię sobie skopa na ósemkę. Jak wyczaję tego pilota, tego odpierdolę.
Jak stoi, jak, o teraz na przykład stoi w miejscu.
Zwisma i teraz będzie opadał, poczekaj.
Czekaj, jak będzie przodem do mnie, to spróbuję go odkurwić.
Dawaj. Dawaj młody, ja bym go...
Pilota, nie?
Może ja go... Pos... Dawajcie go teraz postrzelamy na raz.
Nie, nie, on jest za wysoko, on jest za wysoko.
Jak nie? Ja to kurwa bym go zdjął stąd. Ile on jest nad nami?
Poczekajcie chwilę.
dwieście metrów? Dawaj młody nas.
Kurwa, za wysoko jest.
Ustawiłem, ustawiłem na, na czterysta, ale jest bokiem do mnie.
To co, napierdalamy?
No nie wiem, Max, co myślisz?
Tylko czekaj, tylko kurde, może nie chcieć wylądować potem.
Ja bym poczekał, aż trochę zejdzie, bo on jest za wysoko. Ja na przykład go nie odjebię, ja nie mam takiego celownika.
Ja mam tą ósemkę, którą mi dałeś i...
Ja strzelałem do typów, którzy byli...
Słuchajcie, słuchajcie, on jest, on jest tak wysoko, że jak się tylko przechyli, to momentalnie spierdoli.
De...
Momentalnie.
Dobra.
On jest za wysoko, później zrobi tylko jeden ruch i zaraz go nie będzie, także... A zobacz, ta, y, zobacz młody na tym skopie, czy, czy widzisz y, w ogóle kto tam siedzi?
Nie widzę, bo jest bokiem do mnie, wiesz?
Chodź tu do mnie, bo ja, ja, tego, ja tego widzę nieźle.
Nie... Nie, stary, ja jestem za tobą. Musimy odbić na lewo, żeby zobaczyć... Yy...
A, okej. Kumam. Ja spojrzę przez lornetki, może coś wylukam.
Minimalny ruch i, i jest pozamiatany, on zaraz ucieknie, także...
Ty, a może on napierdala teraz na czacie, może by go... A nie, może nie dałbyś nam rady przejść na lewo trochę?
Yy, dam radę.
Dawaj, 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 dawaj przejdź.
To, to, jest, to jest górka u mnie, wiesz?
No.
Ale zapierdalam.
Może on teraz napierdala albo wyszedł kurwa na kupę i wie, i myśli, że jest kurwa cwany.
<laughs> A nikt nie ma z was lornetek, nie?
Tylko pamiętajcie, nie jest celem naszym zabicie pilota, bo to może być ten survivalista. Musimy mu strącić heli.
Tak. Tak, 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 tak.
Ale je, stary, ja mogę stąd strzelać do niego.
No to dawajcie na trzy cztery otworzymy ogień do tego, do e, w śmigło.
Dobra, ja, jestem gotów.
Co? Dobra, chłopaki.
Dobra, czekajcie.
No.
Dawaj, dobra.
No, to napierdalamy.
Trzy, cztery.
Spada. Nie spada. Spada.
Napierdalamy tam, napierdalamy.
Nie spada, kurwa.
Pada. I chuj. <laughs> Już, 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 już. Dajemy, bo ktoś tam na pewno może przeżyć. Widzicie, gdzie idzie? Tutaj.
Ta.
Nie da rady, nie da rady.
Wiesz, że odleciał?
Ja, ja go cały czas widzę.
Ja już go nie widzę.
Odjebałem chyba śmigło. Nie. Nie mam już pestek.
Dobra. Dobra, chodźcie na północ, co? Nic nie masz, młody?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie mam, wystrze- wystrzelałem wszystko. Dawaj tam z tego rewolweru.
<laughs>
Jakbym go rewolwerem ściągnął, to ja pierdolę.
No. Ląduje typ.
Tak?
Ale kurwa nisko jest. No nie, no kurwa, nie.
Odjebie go od razu.
On to celowo kurwa to robi.
No to na razie się nie wychylajmy, no. A gdzie on poleciał, bo teraz go nie widzę.
Wiesz co, nie jest yy, na S sto dwadzieścia, na E sto dwadzieścia mniej więcej.
Dajcie mi jakiegoś skopa. Macie jakiegoś skopa?
Mam, ale nie wiem, czy ci przypasuje.
Nie masz miejsca, Rafał.
Jest nad nami, jest nad nami. O, wypuści pakunek. Uwaga, spadnie. Uwaga. Co jest?
Spa... Spadł na dach. Jest nad nami. O! Uważaj, Rafał.
Co ty pierdolisz?
Co to kurwa jest?
Uważajcie, uważajcie, bo się przybugowało.
Co to jest? Co to jest?
To jest taki, kurwa, zrzucony, wiesz, na... Gdzie on jest?
On się będzie dymił.
Zrzut militarny taki na spadochronie. On tu wpadł, widziałem go przez chwilę, tylko zniknął mi, kurwa.
Ale... Tak, ja to samo.
Chyba widzę, widzę go.
A tu skopa mam jakiegoś chyba.
Ja mam ósemkę, tylko nie mam... Rafał nie ma miejsca w plecaku.
Ja nie mam miejsca.
Tak.
Czekaj.
Ile on tutaj może mieć? Y...
Pode, po, podejdź do mnie, wyjdź sobie z plecaka i przeciągnij go na swoją tą spluwę. Jeżeli będzie, jeżeli będzie pasował.
On ma z trzysta metrów? Gdzie on jest? Kurde, zaraz zobaczymy.
Nie, kurde, faktycznie.
Ile, ile on może mieć? trzysta, pięćset? Ile on tutaj ma?
Nie, nie, mniej. Tutaj dwieście. Może, może trzysta. A nie widzę go.
Weźcie, uważajcie na plecy.
Ja wiem, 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 wiem. Jest, odlatuje teraz od nas, chowajcie się.
Gdzie on jest? A, tu jest.
Ale jak ten koleś zrzucił ładunek? Ja tego nie kumam.
On kurwa wie, gdzie my jesteśmy. Znowu.
W końcu mu się skończy waha, nie? Kurwa, przydałby się taka, nie wiem, Stinger albo Javelin teraz.
Tak.
<laughs>
R P G jakieś.
No, najwyżej.
Kurwa, gdybym go widział.
Podejdź do mnie, podejdź, podejdź tu, tu, tu gdzie stoję. No. Prze, przełącz się na, na trzecią i sobie obserwuj. Strzały! Strzały!
Tak, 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 z lewej, z lewej.
Do mnie.
Kurwa, wypa wypadłem z budynku.
Ja, ja kryję z tyłu, y, Rafał.
Dobra.
Ty, ten heli nas obserwuje. To, co, coś jebło, coś jebło.
To ziebło. Ja tu z tyłu ten...
On ten kurwa, a skąd oni kurwa walą? On z lewej jakoś walił.
Ja pizgam tego heli.
A kto do nas ładował? Z której strony?
Nie mam pojęcia.
Nie, z lewej, na pewno z lewej, bo widziałem te takie pociski, jak spadały przy tobie, młody, tutaj. Z lewej tam gdzieś z lasu.
Z lasu mówisz?
No tak mi się wydaje, że z lasu, bo, bo taki kąt był.
To... Czy to jest zmiksowana grupa, oni nas rysują w chuj.
O, to czekaj.
Widzisz coś?
Czy to deszcz był?
A w końcu upierdolę ci te skrzydła, chuju.
Rafa, masz coś do picia?
Nie wiem, czekaj, zobaczę.
Kurwa, nie mam adrenaliny? Ja pierdolę.
Nie mam niestety.
Kurwa. Młody, masz coś do picia?
Mam.
Dobra, spoko.
Ale mam drop F P S-ów, kurwa.
Kurwa. On jest z drugiej strony. Młody, tam u ciebie jest bezpiecznie?
Nie.
Jesteś za, za, za tym, bo nie możesz muru przejść.
Mogę nawet pod górę wejść.
Kurwa, on wie, że ty tam jesteś samotny.
Tak, przykręci się nade mną. Jak będziecie mieli go na ostrzał, to piskajcie na niego, dobra?
Gdzie on teraz jest?
No, stary, wychyl się, zobaczysz, jest nad wami.
Ja nie chcę przez drzwi przełazić. Co to było?
To ja.
<laughs>
<laughs>
No nie wiem, gdzie on jest.
Panowie, potrzebuję pomocy jakąś, mógłbyście go strzelić albo coś?
Tak, tak, właśnie ja chcę. O!
Sk- skąd strzał?
Do mnie. Z lewej gdzieś. Z prawej, z prawej, z prawej, sorry, z prawej.
Skąd?
Ale on hałasuje, nie słyszę, kurwa.
Do mnie, koleś do mnie pizga. Widzi mnie, a ja mam kulę tutaj pancerną. Gdzie ten chuj?
Gdzie ty?
Jestem w militarnym, yy, w medycznym.
A, nice. On tam gdzieś siedzi w, po lewo.
Ta. Gdzie on kurwa siedzi?
Kurwa, potrzebuję wody. E, dobra.
No bij, bij do mnie chuju. Nie widzę, skąd podają strzały, panowie.
No, jesteśmy w dupie trochę. A za dużo to tu nie zrobimy.
Możecie... Strzały? To wy?
To Rafał, Rafał.
Tak, tak, tak.
Rafał, zombiak, uważaj, uważaj.
Wyjdźcie z tego hangaru i pójdźcie do tego czarnego budynku przy, przy, przed nami.
Wiem, właśnie, czekaj.
Do, do czarnego budynku?
Idźcie teraz, bo kol... Tak, koleś jest skupiony na mnie.
Właśnie, właśnie, czekaj, tak zrobimy, tylko ja muszę...
Róbcie szybko.
Ja muszę, czekaj, muszę przełączyć na endpointa.
I załadować. A zaraz, a my tam mamy drzwi otwarte?
Tak, zombie jest w środku.
Ale Rafa, y, młody, ja muszę iść do ciebie, bo ja potrzebuję wody. Kurde, zdycham.
Ja tam, ja tam przyjdę, ja tam przyjdę. Po prostu się przemieszczcie, bo to nie ma sensu, kurwa.
Rafał bez broni, bez broni.
Trudno, może będą jakieś te... Skąd ten chłop do mnie napierdala?
To ja.
Ale chłop do mnie strzela w szybę, bo staje przy szybie.
On spierdala.
Zachęcam go.
Ja mogę polecieć pierwszy do tego czarnego budynku naprzeciwko.
A, on, on sp...
Chłop jest za terenem...
Zombiak, zombiak, Rafał z prawej.
Tak, widzę, widzę, widzę.
Uwaga, uwaga.
Słuchajcie, chłop jest poza terenem bazy, bo nie widzę w ogóle ognia z lufy.
Tak.
Kurwa, mam skrzynkę z bronią, słuchajcie, mam wodę, dobra.
Jest NATO pięć pięć sześć.
Yy, nie wiem, pięć pięćdziesiąt sześć czterdzieści pięć.
Dobra.
Jest na to, dobra, chodź.
Już wszyscy w środku?
No.
Tak, tak, tak. Drzwi zamykam.
Słuchajcie, nie, wychy- nie wychylajcie się od północnej strony, będziecie przy oknach. Nie mam pojęcia, skąd chłop do mnie napierdalał. Dobra, mo- mogę lecieć?
Możesz.
Dobra. Ale jest nisko. Wchodzę.
Dobra, zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Dobra, wychodzę. Idę się napierdalać.
Czekaj, a co ty, co ty masz? Masz te natowskie znowu?
Kurwa mać, zaklinowałem się.
Ja mam dwa. Przełączę sobie na tego.
Kurwa, to on gdzieś tutaj.
Słuchajcie, on jest bardzo nisko. Ten heli jest prawie nad nami.
Zagłusza.
Dobra. Jebać punkty.
O, widzę typa, widzę typa, widzę typa, słuchajcie. E, dwieście, dwieście jeden, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia, dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia typa. Widzę, widzę, kurwa go, widzę, widzę, widziałem go.
Bije do mnie.
Zabił mnie, kurwa!
Bije do mnie.
Ach.
No.
Kurwa mać.
dwieście dziesięć?
Tak.
Kurwa mać.
Czy on, on był za mną?
Tak, tak, tak.
Na górze gdzieś, czy, czy gdzie? Gdzie jest Rafał?
Yy, czekaj, teraz ja nie widzę.
Na górce był, czy gdzie? Czy w bazie?
Na górce, tak, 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 na górce, na górce. Na górce, dokładnie nad tobą. Miejsce muszę zejść na dół. Ty lejesz?
Ta, zombiaki zbagowane.
Tam jesteś bezpieczny, tam siedź.
Nie jestem bezpieczny, nie mam ammo.
Jak nie masz amunicji, to są tam na... Y, z moje zwłoki weź ściągnij. Ja tam mam mnóstwo amunicji, tam mam pięć pięćdziesiąt sześć.
Młody tu do mnie.
Był taki moment, kiedy widziałem centralnie głowę, nie? Jak strzelałem yy, i miałem, miałem chwilę zwątpienia i chyba kurwa dlatego go nie zabiłem. Nie tak, że przestałem strzelić, tylko po prostu ręka mi trochę drgnęła.
Oko. Wiesz, kurwa, w tej grze jest tak, że jeżeli my nie wiemy, gdzie on jest, a on wie, gdzie my jesteśmy, to kurwa, chociażby nas pięciu było, to wiesz, to mamy przesrane.
Mhm. Nie no jasne, tylko dziwię się jednej rzeczy. Wypierdoliłem dziewięć, dziesięć albo jedenaście magazynków w większości trafionych w ten śmigłowiec, nie? Czemu go nie rozjebałem?
No bo pytanie, czy trafiłeś właśnie.
Oczywiście on nie był stary pół kilometra nade mną. Był bardzo blisko. Słuchajcie, no ogólnie mamy bilans taki, że straciliśmy jedną osobę, ale ogólnie nas ruchali. Ruchali nas bardzo. Ale jaram się, bo zajebista walka, nie? <laughs> Og- ogólnie się jaram. Ja tu siedzę tak prawilnie, widzisz. Zamknąłem sobie okna, drzwi z dwóch stron.